Któż jak Bóg? Kto z nas jest grzesznikiem, niech teraz podniesie prawą rękę. Każdy jest grzesznikiem, trzeba się do tego przyznać. Jesteśmy grzesznikami nawracającymi się aż do końca życia. Grzech nam ciąży na sumieniu, chcemy się go pozbyć. Do kogo iść? Do ucieczki grzeszników, bo tak nazywana jest w litanii Matka Boża. Ile ludzi chętniej spowiada się w sanktuariach maryjnych, tam jest im jakoś łatwiej. Kiedy sami doświadczamy pokus, kiedy nam trudno, wołajmy do ucieczki grzeszników. I kiedy modlimy się za innych, bo sami są w duchowych kłopotach, wołajmy do Maryi. Kto pierwszy jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Nie rzucamy. Któż jak Bóg?